A kurde, katar. No i zobaczymy, ile dzisiaj zrobię. Nawet fajnie się robi. Nie ma upału. Teraz nie leje się nic na głowę. O, coś tu się niedobrze. Na dnie taczki chyba było trochę piachu. Nie wiem, co tam w tym radiu teraz leci, ale muszę chyba przełączyć stację, bo fajnie posłuchać poważnej, ale czasem, chociaż te reklamy też są wkurzające w tych stacjach. Non stop te same w kółko. Już człowiek zna na pamięć po kilku dniach te same reklamy w kółko lecą. A to chyba w każdej pracy tak jak się słucha radia, to później zna się na pamięć to co leci. Nie jest nieważne, nieistotne. Dobra. Tu jeszcze to. No nie zobaczymy, ile starczy i następna betoniareczka. Dobra, tam jest. No tu już przełożyłem, dobra. No nic, spróbuję w tym tygodniu, znaczy w tym przyszłym. No ile dam radę. Ten kawałek, co mi się tu obsypuje, zrobić. Zobaczymy. Oczywiście też za dużo warstw naraz chyba nie można, tak? Nie wiem ile, do jakiej wysokości, ale to moment, piją te bloczki wilgoć, zaprawa twardnieje, także można jechać dalej. No nie wiem, tak szczerze mówiąc, do ilu warstw fachowcy robią dziennie. No narożników wolałbym za dużo nie robić tych warstw, ale tutaj na ścianie to no, raczej mi się nie powinno odchylić. Dosyć szeroki tutaj mamy mur, także nie jest źle.
No i co? Układanie jak klocki Lego, tylko że trzeba smarować smarowidłem. Pewnie jeszcze popełnię sporo błędów. No nie jest to idealne, wiadomo, ale robię to dla siebie, nie robię dla kogoś, także jeżeli gdzieś tam będę miał jakąś małą odchyłkę, grunt, żeby było w granicach normy, a piwnica to nie musi być idealna. Grunt, że będzie pomieszczenie. Swobodne miejsca. No cóż, tak sobie wymyśliłem. I tak będzie. Chyba że mi mocy nie starczy. Kręgosłup wysiądzie albo coś. Nic, zrobię następną betoniareczkę i myślę, polecę jeszcze jedną, może dwie, no zobaczymy. Może się uda zamknąć tutaj ten i kawałek tego narożnika jeszcze, ale to wieczorem najwyżej musiałbym rzucić laserem promyczek i sprawdzić, jak tu poziomy i porównać, żeby tak przypadkiem za dużo później nie kombinować. O, muszę tutaj tylko pilnować, żeby jakichś za dużych dziur nie zostawiać, bo jak się później maluje desperbitem, to no ciężko to zatkać tą dziurę. A jak jest warstewka już zaprawy, to już idzie fajnie. No nawet sprawnie idzie. No, gdybym tak cały czas miał bloczki pod ręką, o, super by było. Zobaczymy, może faktycznie na tych wyższych warstwach jakiś pomocnik, ale nie chcę. Na razie mam siłę, także spróbuję. Spróbuję jeszcze. A jeszcze sporo tu zostało. Dobra, to chyba trzeba będzie zrobić. A nie, jeszcze trochę jest.
Może starczy. Ho, ho. No, powoli będę wychodził z tego dołu, co mnie bardzo cieszy. Ja, o kurde, żeby mi tutaj następny nie uciekł. No, przydałby się jakiś lżejszy bloczek, ale kurde, wszystkie zużyłem. Te mniejsze cegiełki. Chociaż one są trochę za lekkie. O, będzie dobrze. No nic, zrobię jeszcze dzisiaj jedną paniereczkę i na dzisiaj będzie chyba fajrant do poniedziałku. A tyle to tam. No i co, kawałek ściany następny jest. Jakby nie patrzeć. Dobra, najważniejsze są spoiny. Te zewnętrzne. A tu środek to tam nie musi być. Ale fajnie, sprawnie to idzie. Podoba mi się dzisiaj. Mimo że rano się nie zapowiadało, bo trochę kropiło. Że później przyjechałem. No i wcieramy. Ups. A tu już ten jeden się zapadł troszeczkę, ale to już nie szkodzi. W całej ścianie to. No i dobra. Ach, kurde, tutaj zostało. Dobra, to kawałeczek. Dobra, to się jeszcze później zarzuci. Oj, jeszcze takie małe szparki, cholera.